Bójka! Wszystko dobrze?
Doktor Brawurka się tobą zajmie. Hej, siostro, ile palców pokazuję?
Dwa.
Z liczeniem nie ma problemu. To znaczy, że usłyszy to, co zaraz powiem. <laughs> Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka! Bójka ma chłopaka!
Właśnie, że nie mam!
O co chodzi? Nie lubisz Jareda?
Bardzo go lubię, tylko co jeśli zaznaczę tak? Co się stanie?
To proste. Pobierzecie się i będziecie razem na zawsze i zawsze i zawsze i zawsze i zawsze i zawsze.
Bajka ma rację. To naukowo potwierdzone. Bójka i Jared, zakochana para. Siedzą na kominie i całują świnie.
Bójko, kochanie!
Jared, mój skarbie, co sądzisz o mojej najnowszej powieści?
Szczerze mówiąc, to twoje najwspanialsze dzieło! Już i tak wygrałaś miliardy nagród, a teraz jeszcze zostałaś królową wszystkich klubów książkowych. Poza tym, kocham cię, piękna.
Nowa powieść od dziś w księgarniach.
To był najlepszy sen w dziejach! Ale nie ma gwarancji, że naprawdę będzie mnie tak wspierał. Ach, nie mogę się z nim spotkać. Nie mogę iść dzisiaj do szkoły.
Przestań już trajkotać, siostro. Spójrz!
Pada śnieg! Nie ma szkoły!
Szkoda, że dzisiaj nie zobaczysz się ze swoim chłopakiem.
Tak, szkoda.
Tak jest! Pora zdobyć górę Fitzmaurice'a!
Ślizguś! Monsieur Bull! Stara Betty, klasyk.
No dobrze, panienki, ostatnia na dole stawia gorącą czekoladę. Hej, najpierw ja mówię start!
Start? Okej.
To nikt już nie szanuje pięknej tradycji zawodów saneczkowych? Fajny ślizg, babuniu. Jak ze sterownością? Całkiem nieźle.
To wszystko, na co cię stać?
Woohoo! Tak jest!
Ale szybciej! Szybciej! Ale super zabawa!
Wow! Liczę na gorącą czekoladę zbitą. Króliki?
Dziwne. Króliki!
Stop! Króliczki!
Okej, możesz mi trochę pomóc, babuniu?
Pokażę ci, co jeszcze umiem.
Lodowy oddech?
Tak!
Wow! Poproszę dużą, gorącą czekoladę.
Ja to sama.
Dobrze, niech będzie. Stawiam gorącą czekoladę.
Szkoda, że śnieg się już roztapia.
To prawda. Jutro trzeba będzie iść do szkoły.
Jared, Jared. Twoja czekolada jest gotowa.
O, jak miło! Dziękuję. Pyszności.
O nie! Jeszcze nie mam gotowej odpowiedzi. Muszę mieć więcej czasu.
o, Parzy, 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 parzy.
Mówiłem,
Jeszcze jeden śnieżny dzień nie zaszkodzi.
Śnieżny Patrol, dzień trzydziesty.
Zgadza się, Bob. Dziś mamy kolejny mroźny dzień, a na dodatek Townsville zostało opanowane przez Yeti.
Patrol Yeti, dzień pierwszy.
Nie zaskoczyłeś mnie, Nick. Wygląda na to, że przyciągnął je do nas śnieg. Co cię sprowadza do Townsville?
Już mówię, u was jest naprawdę uroczo. To idealny zimowy kurort.
O, zgadzam się z tobą, kochanie. Matterhorn nie umywa się do tego miejsca.
Jejku, Yeti!
Yeti? Najpierw ten śnieg, a teraz jeszcze Yeti?
Na pewno są miłe, jak się je lepiej pozna.
Mam już dość tego śniegu! Minął już miesiąc i nie wierzę, że to powiem, ale tęsknię za szkołą.
Ja też. Mój umysł trochę się rozleniwił i jest... E, bezużyteczny.
A ja tęsknię za zapachem podręczników o poranku.
Tak, jasne, Bójko. Pewnie przykro ci, że spadło tyle śniegu. Nie widziałaś swojego chłopaka od czasu, kiedy dał ci kwiaty.
Właśnie!
On nie jest moim chłopakiem. I uwielbiam śnieg, a wy nie lubicie śniegu? Chodźcie pozjeżdżać. Uwielbiam zjeżdżać, zjeżdżanie jest najlepsze.
Myślę, że od śniegu pomieszało nam się w głowach.